Książki bez słów. Jak używać książek obrazkowych w rozwoju języka polskiego jako mniejszościowego. Książki obrazkowe to doskonały sposób na to, aby wzbogacać słownictwo Twojego dziecka dwujęzycznego. Mimo że nie mają tekstu, mają wiele ilustracji i możemy dzięki temu opowiadać różne historie, szukać bohaterów. Możemy wymyślać historie, zastanawiać się, co tutaj się stało, co stanie się dalej. To wspaniały sposób na to, żeby budować zdolności narracyjne naszego dziecka, żeby dziecko zaczęło budować najpierw proste zdania, a potem coraz bardziej złożone historie. Tych książek można używać we wszystkich językach. Patrzymy na obrazek i opisujemy, co tu się dzieje, co zrobi ten człowiek, jak wygląda ta kobieta, co ci się najbardziej podoba, co może się stać. Jak najwięcej mówimy. I zachęcamy też dziecko do tego, żeby aktywizował się u niego język polski, czyli zachęcamy do mówienia po polsku. Mamy na naszym YouTubie całą rozmowę o różnych książkach obrazkowych. W opisie wkleję Ci link do tej rozmowy. Zobacz ją, jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej. A jeśli znasz książki obrazkowe, napisz w komentarzu, jaka jest Twoja ulubiona. Jestem ciekawa, jakie tytuły pojawią się w komentarzach.